Pisze święty Jan od Krzyża w pierwszej strofie poematu Noc ciemna.
W noc jedną, pełną ciemności, udręczeniem miłości rozpalona, o wzniosła szczęśliwości, wyszłam niespostrzeżona, gdy chata moja była uciszona.
Pierwsze cztery strofy poematu Nocy to klimat wyjścia i poszukiwania, a dokładnie opisując to językiem świętego Jana, zakochana dusza, człowiek, wychodzi ze swego domu w poszukiwaniu umiłowanego, Boga, dając się prowadzić jedynie wewnętrznemu porywowi, czyli głębokiemu rozpaleniu miłości. To próba wyjścia poza siebie, poza znaną dotychczas przestrzeń. To wyjście z utartych schematów i utorowanych kolejn postrzegania Boga, świata i samego siebie. To wejście w świat tajemnicy i kontemplacji, zatrzymania się, podziwiania i dotykania wieczności. By jednak wyjść i wejść w nieznane, by mieć odwagę zaryzykowania, opuszczenia strefy komfortu i przewidywalności oraz by w końcu podjąć wyzwanie szukania miłego, czyli prawdziwego obrazu Stwórcy świata, potrzebne jest wcześniejsze dotknięcie ze strony Boga. Konieczne jest doświadczenie Jego miłości i rozpalenie pasją poznawania Chrystusa. W pieśni duchowej święty Jan nazywa to zranieniem. To odkryta, wrodzona tęsknota za Bogiem. A zatem, jeśli sobie dobrze przeanalizujesz swoje życie, to z pewnością odnajdziesz w nim taki jedyny moment szczególnego dotknięcia Bogiem.
Niekoniecznie musi być on nie wiadomo jak spektakularny i dosadny. Zazwyczaj Bóg udziela się i zapala ludzkie serce w bardzo prosty sposób. Zobacz choćby sam moment zwiastowania. Czyli On już pozwolił dać ci się spotkać. On cię sobą dotknął, zachwycił, pociągnął i dał odczuć swoją bliskość oraz konkretne działanie. W ten sposób odkryłeś Jego zamieszkanie w sobie i podjąłeś regularną walkę oraz codzienny trud pracy nad sobą. W kolejności ten systematyczny wysiłek porządkowania siebie i swojego życia okazał się skuteczny, zaprowadzając pokój lub, jak to poetycko określił święty Jan, uciszenie w twojej chacie, to znaczy w twoim życiu. Dlatego nie jesteś już targany na różne strony na poziomie lubię, nie lubię, podoba mi się lub nie. Wiesz, czemu służą zmysły i nie ufasz im do końca. Nie opierasz swoich decyzji na emocjach i głodach. Przestajesz racjonalizować. Nie grzebiesz w przeszłości i nie obawiasz się o przyszłość. Twój rozum, pamięć i wola poddają się działaniu wiary, nadziei i miłości. To twoja konkretna praca. Oczywiście takie potraktowanie porządkiem siebie i w konsekwencji pozwolenie Bogu na oczyszczenie również przestrzeni, na które nie masz wpływu, daje poczucie tracenia gruntu i doświadczenie nocy. Noc czynna zmysłów i ducha dzięki twojemu zaangażowaniu zaprowadziła porządek. Ale to dopiero teraz bierne oczyszczenie, bierna noc oczyszczenia i wyniszczenia jest prawdziwą nocą. To twoje wychodzenie w nieznane. Teraz wszechogarniająca oschłość zachęca cię, by uruchomić pokłady wiary, nadziei i miłości, bo to, co ludzkie, zmysłowe, już się nie sprawdza i zawodzi. Taki stan według świętego Jana nie jest dramatem. To raczej wzniosła szczęśliwość, o której tak się wypowie. O jak wzniosłą szczęśliwością jest dla duszy ta możliwość wyzwolenia się z chaty swej zmysłowości. Może to zrozumieć jedynie dusza, która tego doświadczyła.
A zatem klimat nocy, pozbawiający cię zewnętrznych bodźców, jest wielką pomocą. Noc ciemna i posłucha wewnętrzna to samo błogosławieństwo, szczęśliwość. A zatem rozpalony żarem wnętrza i uporządkowany osobistą pracą, w twojej uciszonej chacie chcesz jeszcze czegoś więcej. Jakoś nie mieścisz się w przestrzeni znanego ci świata. I dobrze, bo to nie koniec drogi. Ten wewnętrzny płomień, ta głębia ducha i nieugaszony żar, to wewnętrzne przynaglenie zachęca cię teraz do wyjścia, a nawet do ucieczki. Święty Jan nazywa to udręczeniem miłości rozpalona. Udręka wynika z wielkiego pragnienia, z przeogromnego rozpalenia. Teraz noc pozwala ci na ucieczkę. Świat nie jest już dla ciebie atrakcyjny. Wewnętrznie uporządkowany nie działasz już w oparciu o emocje i głody. A diabeł, widząc twoją determinację w pracy i zakorzenienie w wierze, kapituluje. Wychodzisz więc na poszukiwanie niezauważone. Kiedy to może się wydarzyć? Otóż trudno to zaplanować. Jan mówi w noc jedną, czyli nieokreśloną, niezaplanowaną, nieprzewidzianą. To niczym jego nie do końca zaplanowana nocna ucieczka z więzienia. To nie jest określony czas, który możesz sobie zamierzyć. Ta noc przyjdzie jako potwierdzenie twojej wiary, nadziei i miłości. Kiedy? Wtedy, kiedy Bóg zechce. Wróćmy jeszcze do klimatu twojego życia. Otóż chata twoja jest uciszona w sferze zewnętrznej zmysłów, uczuć i nieuporządkowanych pragnień czy pożądliwości. Wokół chaty jest ciemno, ale to cię nie przeraża. Nie czujesz zmysłowo i uczuciowo Boga. Nie doświadczasz Go nadzwyczajnie. Trzymasz się zwyczajności, która daje ci pokój serca i stabilność. Wyszedłeś z przyzwyczajeń, z utartych szlaków, rozszalałych gonitw. I ani zmysły, ani uczucia, ani wewnętrzne głody ci w tym nie przeszkadzają, gdyż nocą są uśpione, a tak naprawdę uporządkowane. Zajęły właściwe miejsce. Odpoczywają, niczym człowiek nocą w łóżku.
Są, ale nie krępują. Przemieniony w Chrystusa wychodzisz też niepostrzeżony przez diabła, gdyż ten, widząc cię tak podobnym do Zbawiciela, po prostu zostawia cię w spokoju. Mało tego, boi się ciebie, gdyż jak mówi święty Jan, duszy z Bogiem złączonej lęka się szatan jak samego Boga. Wszystko pogrążone jest w ciszy, spokoju i we śnie. Niczego nie doświadczasz, nie czujesz i wcale ci to nie przeszkadza. Wręcz przeciwnie, daje szczęście. To już cieszenie się radością poranka zmartwychwstania, który nadchodzi. Jakie konkretne wskazówki daje ci zatem święty Jan od Krzyża w tej pierwszej strofie? Otóż po pierwsze, noc nie jest do zaplanowania, a kiedy przyjdzie, jest do przyjęcia i do wykorzystania. Po drugie, jesteś w stanie nazwać ją szczęśliwością dopiero po jej przeżyciu. Będąc w epicentrum mroków, trudno nazywać ją błogosławieństwem czy łaską. Po trzecie, wszystko, co cię stanowi, jest ci potrzebne, ale wymaga uporządkowania i oczyszczenia, które doprowadzają do uciszenia chaty twojego życia. Po czwarte, siła żaru miłości jest w tobie, idź za nim. I po piąte, nie bój się innego świata. Wchodź w nieznane, wchodź w tajemnicę świata Boga. A na koniec jeszcze słowo od świętego Jana z komentarza do Nocy Ciemnej. Zanim przystąpimy do objaśnienia tych strof, należy przypomnieć, że śpiewa je dusza będąca już w stanie doskonałości, czyli w zjednoczeniu miłości z Bogiem. Za pomocą ćwiczeń duchowych przeszła już ona uciążliwe znoje i trudy tej wąskiej drogi wiodącej do życia wiecznego, o której to mówi nasz boski Zbawiciel w Ewangelii. Taką bowiem drogą przechodzi zazwyczaj dusza do owego wzniosłego i szczęśliwego zjednoczenia z Bogiem. Ponieważ zaś droga ta jest wąska i niewielu ludzi idzie po niej, jak mówi tamże Zbawiciel, dusza uważa za wielkie szczęście i pomyślność, że przeszła przez nią do wspomnianej doskonałej miłości. Opiewa to w pierwszej strofie, określając bardzo trafnie tę wąską drogę jako ciemną noc.
Tyle na dzisiaj. Jeśli nie obejrzałeś wcześniejszych odcinków, to zachęcam Cię do ich prześledzenia. Natomiast gdybyś chciał wesprzeć produkcję tej serii, to wszystkie informacje, jak to uczynić, znajdują się w opisie. Z góry bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku naszej wędrówki przez ciemności do światła. Pozdrawiam serdecznie, ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.